Cześć, jak z tej strony Bolo i dzisiaj, widzowie, będę oszukiwał każdego na Palionowie w grach, widzowie, i będziemy grali w Zgadnij Kto To, Chowanego oraz, widzowie, w Noob versus Pro, ale będę oszukiwał w każdej z tych gier, a będzie to oszukiwanie w taki sposób, że w chowanym mam taką magiczną mapę, na której każdy mi się pojawia, patrzcie, każdy gdzieś tutaj chodzi i, widzowie, ja każdego widzę, więc to jest mój pierwszy sposób na oszukiwanie. Moim drugim sposobem będzie, widzowie, noob, y, będzie, widzowie, Zgadnij Kto To i będę oszukiwał chłopaków Zgadnij Kto To i będzie to w taki sposób zrobione, że polecimy sobie teraz tutaj i przygotujemy całą tą rzecz. Dlatego tutaj gdzieś są główki, czekajcie, nie wiem, gdzie to było teraz dokładnie, chyba gdzieś tutaj, no i widzowie, tu mamy główki i ja tu zainstaluję kamerę, która będzie mi podpowiadała, tylko fajnie byłoby to zrobić może lepiej jakoś tak za tym, czekajcie, tu będzie postawione, więc jakbym to postawił, widzowie, za oknem, czekajcie, spróbujmy za oknem, pyk, e, i kliknąć teraz sobie tutaj, pyk, i zobaczmy, jak to widać, zobaczmy, czy ja to bym widział, będę widział głowę, patrzcie, za oknem normalnie. Dobra, widzowie, pyk, tylko czekajcie, jakiś teraz, dobra, widzowie, zadziałało i normalnie widać, patrzcie, klikam jeszcze raz, kamera, pyk i widzę, jaka jest głowa, więc widzowie, to mi bardzo pomoże, czekajcie, wyjdę z tego stylu. No i widzowie, tak to będzie wyglądało, podzielimy się na dwie drużyny i raczej ja pójdę w tamtą stronę, więc widzowie, no coś pięknego ta kamera. I teraz tak, ostatni sposób jest taki, że po prostu tutaj przygotowałem, widzowie, dla nas takie na Noob versus Pro i będzie to jedna runda, widzowie. I ogólnie w tej jednej rundzie będę uskiwał w taki sposób, że zrobimy budowę krowy. No i ta krowa będzie coś takiego. Mam tutaj takie zdjęcie, które jest oszustwem i ono mi pomoże w tym wszystkim. No i oczywiście do wygrania, widzowie, musi coś być, więc zrobimy, że ten komputer będzie do wygrania dla chłopaków, także widzowie, powiem im o tym zaraz. Także widzowie, ze mną są już chłopaki i już im tłumaczę, o co tutaj chodzi, a więc tak, słuchajcie,
No dzień dobry, Bolo!
Cześć!
dzisiaj w moim odcinku do wygrania jest komputer przepiękny. I słuchajcie,
Nie, ja go chcę, ja go chcę, Bolo.
Cio.
możecie go wygrać, ale musicie ze mną wygrać chociaż w jednej z trzech konkurencji. Musicie ze mną wygrać.
E, a co, jak, jakie konkurencje będą?
Uuu, dobra.
Będą to trzy konkurencje. Pierwsza konkurencja to jest chowany, druga to jest y, y, zgadnij kto to, a trzecia to jest y, konkurencja o nazwie Noob versus Pro budowanie.
Uuu, no to wygram
O,
Dobra, to lecimy.
wszystkie.
znane nam rzeczy, znane nam rzeczy.
Także ten, lecimy z pierwszą, no i pierwsza to jest chowanie, ale pamiętajcie, możecie się chować tak, maksymalnie do ciastka od Milki, e, a na prawo maksymalnie do domu Dave'a.
Dobra.
Głównie tu w centrum, e, no i możecie też do Palion Style'a tak troszeczkę się schować, nie?
To mało, mało miejsca, no dobra, damy
Dobra, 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 dobra.
No mało, bo to jest takie łatwe, wiesz, ale macie trzy szanse, żeby wygrać, więc
radę.
Dobra, to się chowamy.
może uda wam się wygrać dobrego kompa, a my, widzowie, yy, możesz, możesz, no.
A można w budynku?
Może z budynku, bo jak będę wiedział ten, to...
Dobra, dobra. No nie podglądaj, nie podglądaj.
Dobra, widzowie. Oczywiście, że nie podglądam, widzowie. Gdzie my jesteśmy? Tutaj jesteśmy, dobra, dobra, pyk, pyk, pyk. Patrzcie, jakie głupki. Ej, nie widzę trzeciego. Ej, dobra, czekajcie, coś jest niedobrze, niedobrze, widzowie. Dobra, tam są, patrzcie, jakie głupki. Dobra, mogę słuchać, czy nie?
Ja tak, jestem schowany.
Dobra, dobra, ja już was
Możesz?
Też jestem.
szukam. Już was szukam, chłopaki.
Uhu.
Dobra, dobra, czekajcie. Teraz tak, odpalimy sobie tupyk, widzowie. Myk, myk, myk. Zobaczymy tutaj, ktoś jest. O, tutaj u góry nie ma nikogo. Nie ma nikogo, dobra, to będzie pewnie... Jakie lagi, dobra.
Powodzenia, Bolowski, powodzenia, nie znajdziesz mnie.
Znajdź nas, dawaj!
Znajdę was, bo ja wiem, gdzie wy będziecie. Patrzcie to. Teraz tak, tutaj widzowie. Ja jestem jakby... Aha, czyli tutaj jest jakiś... O ty głupce, co ty tu robisz?
Te, ale skąd ty niby wiedziałeś? Czemu ty, czemu ty mówiłeś, że tu jest jakiś ten?
Co? No co? No nie no, tak mi się wydawało, wiesz, bo twój dom jest duży, nie?
Co?
Pomóż mi szukać, Dave, pomóż mi.
No i co z tego, że jest duży, no...
No, <laughs> no bo jest duży i łatwo się z nim szuka, wiesz? Bardzo łatwo z nim szuka. Dobra, tam jest...
Bardzo łatwo, żeś dziurę...
Bolo, ty jeszcze nikogo nie znalazłeś.
E, znalazłem. Ej, ale głupek, Lolo, co ty zrobisz?
To nie jestem ja, to jest moja makieta.
Jaki bot, ty, jak...
Dawaj, chłopaku!
Ja cię łatwo znalazłem!
O dobra, no ale... No ja...
Gdzie był Lolo?
Dobra, czekajcie, gdzie jest pająk?
Byłem w straganie schowany, ja nie wiem, gdzie on może być.
Gdzie jest pająk? Dobra, nie wiem, gdzie jest pająk.
Ja, no nie, nic ci nie powiem, ma mały teren jest.
Mały teren, dobra, dobra, widzowie, szukamy pajona. Szukamy pajona, czekajcie.
Ja nie mogę.
Tu go nie ma, dobra, gdzie on by mógł polecieć? Dobra, widzowie, co? Ej, patrzcie, pojawił się, jest, dobra, widzę go. Dobra, idziemy, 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 pajon, a szukamy pajona, szukamy pajona, widzowie, zaraz mam nadzieję, że mi się, wiesz co, a nie wiem, wydaje
A gdzie on może być?
Nie dasz rady, nie dasz rady.
mi się. Aj, może gdzieś tutaj, może gdzieś tutaj, a może
Coś jest blisko mnie, coś słyszę.
Ja go nie widzę!
tutaj, pum! Ej, jaki głupek!
Ej, jak to jest możliwe, że tutaj jesteś w tym miejscu?
Widzę! Ej no, to, to jest
Ej!
Jak to jest możliwe?
niemożliwe! Ej, on nas pewnie nie widzi jeszcze ten, ten głupiec, patrz!
A!
Co już? Co? Co?
No tu!
No, no było oczywiste!
Jakim cudem mnie znaleźliście?
Tutaj wystawałeś!
Ja nie...
Wystawałeś chłopie cały normalnie.
Co?
Ale żeś to
Ej, no dobra!
Ślepie wycie.
zepsuł, palion!
Ale bez ja nie wiedziałem.
Ja też, ale przecież nie, dobra.
Kurczę.
Ej, normalnie mam bekę z siebie, nie? Dobra, chodźcie do drugiej konkurencji.
<laughs>
I druga konkurencja to jest zgadnij kto to, dlatego ubierajcie elitly i chodźcie za mną, wiecie gdzie, do
Dobra.
Gramy, a gramy, gramy dwa na dwa?
pokoju gier. Gramy dwa na dwa, no jeden będzie ze mną, więc, więc, no bo, albo nie, gramy jeden na trzy nawet, jak jeden na trzy gramy.
Co?
Jak jeden na trzy, przecież to nie ma sensu.
Je.
Ma sens.
<laughs> Ale co, my, my na ciebie.
Ma sens. Ma sens. Bo jak wygracie, to macie większą szansę, nie? Na wygraną. Dobra, i gramy jedną rundę, ja pójdę tutaj, a bo tak, no i gdzie jest Lolo jeszcze? A dobra, w sumie jest tam. No i co?
No, co ty robisz?
No po prostu tak przyszedłem.
Zaczynamy, nie? Zaczynamy powoli, powoli
Dobra, my kogo
Dobra,
zaczynamy.
bierzemy?
yy, pierwsze pytanie. Kogo bierzemy w ogóle?
Nie, my musimy wybrać
Pierwsze pytanie, no.
Co?
kogoś.
Musicie wybrać najpierw, bo inaczej nie ma sensu.
Kogo, kogo?
Yy...
Tego.
Kogo?
Macie pomysł?
Tego?
Tego?
Tego.
No dobra.
Dobra.
Jakiego?
No nie powiem ci jakiego, no
No
Nie możemy ci
ty.
dobra.
powiedzieć.
Dobra, dobra. Mm, czy wasza postać jest z Wojanowic?
Ale no. Czekaj, czekaj.
Nie.
Dobra.
Nie!
Nie jest z Wojanowic. Dobra, to usuwamy.
Czy twoja postać jest kobietą?
Ym, kurczę, kurczę, czy to jest kobieta, widzowie? Mm, chyba nie, nie, chyba nie.
Nie jest, no to dobrze, że nie jest.
Czyli kogo zakreślamy?
Chyba nie jest.
No, wszystkie, wszystkie mężczyźni?
Eee...
Nie,
No tak, tak.
Czekaj, no to jest kobietą, czy nie jest kobietą?
kobiety. Nie, czekaj.
Nie jest. No powiedzmy, że nie jest.
Czyli nie jest kobietą.
No to, no to niszczymy babeczki.
No.
Tak, ale... Pewnie, dobra, on ma pewnie jakieś zwierzę, które nie przypomina za bardzo dziewczyny.
To prawda, czyli baby
Dobra.
Ej, ten, to mi się wydaje, to, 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 to mi się wydaje, że to jest to.
już out. Myślisz?
No.
Tak, no. Albo to.
Które?
Dobra, dobra.
To.
Kolejne pytanie, kolejne pytanie. Czy wasza postać, czy wasza
To, a no, no, a no, faktycznie.
To.
postać ma element luzowy?
E,
Eee,
No ma.
ma.
no ma.
<laughs>
Co to za pytanie?
No, co za pytanie w ogóle?
Dobra, dobra.
<laughs> Dobra, a czy twoja...
No, to czyli?
Dobra, strzelamy, ej. A czy twoja
No.
Zastrzelaj.
postać, nie?
No, no.
To jest szczur?
Eee, kurde. Eee, nie.
No jak nie? Przecież słyszałem, że
Co?
No tak czy nie?
niszczysz blok.
Nie. Nie jest, nie jest, nie jest. Ale
Na
Ale to...
blisko.
Co?
pewno.
Byłeś bardzo,
Blisko?
Coś, coś kanci.
bardzo blisko byłeś, bardzo blisko byłeś, powiem.
Kanci, kanci, kanci.
Dobra, ale nie, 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 byłeś bardzo blisko, chłopaku, naprawdę, serio ci mówię, <laughs> że, że byłeś blisko, nie? Dobra. Czy wasza postać, czy wasza postać, yy, to jest świnia.
No tak.
No, ej, no tak, ale to jest że
Co?
Ale jeszcze nie powiedział, ale jeszcze nie, nie odpowiedział.
niby to wiesz to.
Co?
To co?
A twoja postać to jest lisek?
Yy, a nie wiem. Ej, ale czekaj!
No tak, no tak, no tak, no i
No
Tak?
wygraliśmy.
czekaj! Nie! Ale czekaj, jakie...
No wygram, mówiłem, że to będzie lisek,
No,
No i
No, o co
no stop!
mówiłem.
wygraliśmy.
chodzi? My dwa razy zgadliśmy.
Ale stop! No świnia, no, no świnia, tak?
No świnia, no.
No, no i wygrałem.
No.
Co świnia? To nie jest świnia.
A co to?
A kto to jest?
<laughs>
To jest jagieł.
Ale jaki Jagiel? Ja nie wiem, kto to jest, chłopie.
Ha! Jagieł.
To jest świnia.
<laughs>
Ja go nie znam. Ja go nie znam. Ja go nie znam, tak?
Ja nie mogę, bo ty jesteś taki głupek.
Dobra, nie no, powiedzmy, że...
Dobra, no to co, wygraliśmy, tak? To jeden jeden.
Dobra, powiedzmy, że ta runda była taka pół na pół, okej? Nie, nie, dosta...
Czyli wygraliśmy, jeden jeden.
nie dostajecie
Czyli kompo
Czyli masz
jeszcze prezentu?
dostajemy.
ostatnią szansę masz.
Ale co, w tej grze samej?
No tak, no wygraliśmy przecież.
No, no teraz budowanie, nie?
Teraz budowanie, tak, teraz lecimy, chodźcie za mną. Ja wam już powiem, o co chodzi, ja wam powiem, o co chodzi.
Dobra.
Idziemy tutaj i każdy z nas ma swoją skrzynkę, co nie? I w tej
No.
Uuu.
skrzynce każdy y, buduje, ej, ja tu będę budował, y, więc może sam podejść pajon. I każdy z nas musi zbudować krowę, y, wiecie, jakby buzę krowy, nie?
Krowę?
No krowę, no taką krowę, wiesz, normalną krowę, nie?
Krowę.
A co ty masz w skrzynce, mogę zobaczyć?
No zobacz, zobacz, nie mam problemu.
To samo ma, to samo.
To samo, dziwne.
Nie mam problemu z tym, żeby ci pokazać. No, także ten. E, robimy coś takiego, no i co, budujemy, robimy krowę, każdy robi krowę, nie?
Dobra.
Więc zaczynamy.
Dobra.
Jeden, dobra widzowie, pyk, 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 pyk.
Buzię, buzię trzyma.
E, Czekajcie, tylko odwrócimy, dobra.
Hmm, dobra, zróbmy tak.
Pyk, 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 sali, sali. Sali, sali.
Buzia, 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 buzia.
Sali, sali, sali. Sali, sali.
Buzia, buzia, buzia.
I taki, dobra. Pyk, trzy, cztery,
Mała
Buzia, buzia, buzia.
pięć, sześć,
krówka, mała, mała krówka.
Buzia, buzia, buzia.
siedem, osiem.
Kocham
Dobra, dobra.
Buzia, buzia,
krowy, nienawidzę krówek, jednak
Ciekawe. Ej, jak tu dobrze idzie, ty,
buzia.
żartowałem.
dobra, nie, co jest? Widzowie, lecimy, czekajcie. Raz, mm, tutaj będzie sary, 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 biały.
Buzia, buzia. No Bolo, no powodzenia, nie?
No dzięki, dzięki, dobrze mi idzie chyba, wiesz, tak.
No.
Zobaczymy, zobaczymy jak ci pójdzie.
Dobra. Trzy, dobra, dobra, sary, ciemny, dobra.
Ty to coś taki, taki za, coś taki zapewny jesteś tej krowy.
Skończył grzech.
No bo ja jestem dobry, ja jestem dobry.
Skończył grzech, skończył grzech.
O kurde, no dobra, czasu, czasu jest
Już?
A,
dużo.
Gratuluję.
zobaczcie, ale zobaczcie. Skończył grzech.
Czasu jest bardzo dużo, chłopaku, więc no nie musisz się tak spieszyć, dobra.
Ale szybko.
Teraz tak.
Ej, ale Dave już skończył, jak tak szybko?
Dwa, trzy, no bo Dave jest szybkim, szybkim bilem, szybkim bilem jest Dave.
Bo mam skilla.
Dobra, to będzie biały.
A patrzcie moją krówkę.
Dobra, raz, dwa.
A co będzie, a co będzie, jak skończyłem pierwszy?
No nic, no nic, zobaczymy, czy zbudowałeś najlepiej krowę po prostu. Bo wiesz, tu chodzi o
No dobra.
A.
to, żeby zbudować ją jak najlepiej. A zobaczymy, kto będzie miał najlepiej.
A ja zrobiłem krowę.
Po prostu.
Ciekawe.
Tu będzie sale, dobra, to będzie sody.
Ja chyba, ja chyba źle zrobiłem.
Git zrobiłeś, git jest, chłopaku.
Pyk!
Tak.
Dobra, czekajcie.
Ładnie jest.
Dobra, muszę się podbudować, bo nie dam rady tego zrobić. Widzowie, podbudujemy się tutaj.
A. A czemu ty, Bolo, tak długo budujesz, a chłopaki już zrobili?
Mama, mama mia, mama, mama mia, mama, mama mia, mama mia.
No bo ja jestem słaby w budowaniu. Dobra.
Czużek.
Pyk, pyk, pyk.
Ta, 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 ta. Da.
Ej, ja mam tak jak Dave!
Ej, ja mam lepszą.
Yy, dobra, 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 nie, nie, nie.
Ja mam jak Dave.
Raz, dwa, trzy, cztery, dobra.
No tak.
Pyk i widzowie, to będzie krowa moja piękna i patrzcie, ja już mam prawie koniec.
Patrz, Bola, nie? Ja kombinuję.
Bolo, ty jesteś łebie.
Pyk, pyk.
Bo...
Bolo, serio, ty, ty to robisz tyle
Co ty robisz?
No co, co, co?
czasu, my już to pięć minut temu
Bo...
No bo...
zbudowaliśmy, nie?
Ba...
Co? Cicho, co? Co?
Zobacz sobie, my już to pięć minut temu zbudowaliśmy.
Ej, no co ty gadasz? Nie! Jak wy to zrobiliście? Czekaj, nie, to są
<laughs> Co za
O co
Bolo,
głupiec,
chodzi?
jakieś jajca.
nie?
O co, o co chodzi z
dawaj kompa.
Kompa
No dobra, koniec, no.
Bolem?
dawaj, dwa jeden wygraliśmy.
No nie, ej, widzowie, co jest niemożliwe?
No
<laughs>
Oni wygrali ze mną.
<laughs> jak nie? dwa jeden, kompa wygraliśmy, dawaj
Ej, dobra.
No właśnie.
kompa.
Bolo, dawaj komputer.
Czekaj, pokaż to. Czy ty masz lepiej?
No co?
No dobra, masz... Nie, to są jakieś żarty, nie?
Ja mam idealnie.
To, to jest niemożliwe, widzowie. Dobra, czekaj, ale... Czy ty masz... No tak, no, no dobra, no macie tu lepiej, ja nie mogę. No wygraliście kompa, no niestety, niestety wygraliście kompa, ale wygraliście na, na wielkim farcie, tak?
<laughs>
Na ogromnym farcie.
A czemu nikt nie powie o krowie Lola?
A pokaż mi.
No właśnie, mi to jest smutno, bo, e, bo, bo ja się starałem, żeby zrobić
Ej!
Ale nie jest zła, no co,
taką
Ej,
jest ładna.
krówkę.
to, to wygląda jak jakieś, nie wiem, świąteczna taka ten, kuska to jest, nie?
A ty wyglądasz jak
Dobra!
Łuska.
debil i nikt cię nie hejtuje.
<laughs> Chodźcie, wręczę wam prezent.
Poza tym ja miałem głowę Milki, to to Milki zbudowała, nie ja.
Musimy się z Dave'em podzielić komputerem.
Musicie się podzielić z komputerem, także, nie wiem, jeden niech weźmie obudowę.
Pięknie! Nowy komputer do mojego stanowiska nieistniejącego.
Macie, kto, kto pierwszy, ten lepszy, tak?
Właśnie.
Trzymajcie.
Jestem, jestem, jestem!
No daj mi go!
Rzucam go, rzucam! Kto ma kompa, kto ma kompa?
No!
No Lolo go ma!
Ej, Lolo, on miał
Lolo
No bez sensu!
najgorzej!
przegrał! Lolo
On miał najgorzej.